Czyli tak czy siak potrzebujemy panelu, aby jakiś progres zrobić tutaj. Ale kurczę, nie mogę tu znaleźć żadnego panelu. To wygląda jak panele, które powinny się odpalić może. Okej, okazało się, że tu na tył tego ogródka można wejść. Nawet można sobie otworzyć tylnią bramkę tutaj, żeby mieć przejście lepsze. O, i proszę, i tu mamy coś. O, właśnie, skoro można tu wyjść. O. Ciekawe, czy to jest ze sobą jakoś powiązane. Dobra, jeszcze nie wiem. Wydaje mi się, że tutaj dopiero dostanę tutorial. A, dobra, widzicie. Teraz zamknąłem prawą stronę, a chyba otwieram lewą. I to może być clue do rozwiązania. Mhm. Tak czuję, że będzie. A jak się dobrze do tego ustawimy, to zapewne zobaczymy, o właśnie, trasę przejścia. A możemy stąd to robić? Pięknie, możemy. Dobra. Okej, podejrzewam, że chodzi o to. Nie chodzi o to. Pytanie, czy jest jakaś jedna słuszna droga w takim razie? No bo ustawiłem gałęzie tak, żeby nie blokowały drogi. Przejechałem tą drogą.
I gra mi mówi, że nie jest to droga poprawna. Dobra, nie wiem, może wybrałem złe gałęzie jakimś cudem, ale tylko te tu pasują jakkolwiek do tej planszy. Może miało być... No, nie widzę tego inaczej. Może ewentualnie... No, nie wiem, czy wtedy zrobiłem to najkrótszą drogą. Chyba tak. Pytanie, czy to na przykład nie jest w jakimś miejscu, nie wiem, wyłamane czy coś. Jest. Tu jest ułamana ta gałąź. Dobra. Czyli chyba będzie tak. Jakby tu była gałąź jeszcze jedna. I góry też była gałąź, dobra. Ej, to nie tak postawić. Tak, czyli... O Boże, wcześniej to już od razu. Dobrze, tak, tak, kurde. Okej. Teraz chyba pójdzie tak. Dobra, jasne, nie zwróciłem. Dobra. Tak, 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 tak. Tak. Oj. A, no tak. Tak, tak, tak i tak. Jak dobrze widzę. Ojej. Okej, udało się. Dobra, tu jest to wejście od drugiej strony. Ciekawe. O! Czyli tam to nie prowadzi tutaj. Dobra, czyli jeśli dobrze rozumiem, to otworzyłem sobie skrót. I... O kurna. O kurczaczki. Teraz się musimy jakoś do tych listków ustawić, tak? A może nie listków, tylko gałęzi.
O! Chyba znalazłem coś. Może to o to chodzi. <gasps> Udało się. Okej, i teraz co? Muszę jakoś z drugiej strony też znaleźć ścieżkę. Okej, ale jak? O. Mogę tu? Nie. To też nie. Tutaj, dobra. Chwila. Tutaj zobaczyłem tą ścieżkę, no całą tą planszą. O, a może to jakoś w ten sposób? O! Tak się chyba da przejść teraz. Wow, zajebiste to jest. Okej. Więc teraz musimy stąd sobie zrobić ścieżkę dotąd, tak? Wydaje mi się, że to będzie bardziej... To będzie się działo? Czy może nie? To będzie bardziej chyba spróbujemy z tego jakoś patrzeć. No, kurczę, to nie łatwe. To będzie działało w ten sposób. Właśnie. Może teraz blisko potraktować jakoś. O. No na razie za bardzo nie widzę tutaj przejścia, chyba że przeciwnie i trzeba tutaj podążać po gałęziach. Czyli zrobić tak. Ok, dwa w lewo, dwa w górę, potem taki wywijas. Spróbujmy. Dwa w lewo, dwa w górę, potem taki wywijas. Tak, to o to chodzi. Dobra, czyli w takim razie, żeby teraz przejść... Aha, okej.
Jak się przepasowałem tym samym? Bo tutaj one się połączyły, tak? One się połączyły wszystkie. Faktycznie tworzyły taką linię. Gdzieś w połowie drogi. No tutaj się za bardzo linia nie tworzy już.
Tu się to tak jakby nawet przypasowuje o do kratek, ale to nic nie daje. Chyba że chodzi do mnie jakąś podpowiedzią to, że to będzie leży coś, taka gałązka chodzi. Ta gałązka teoretycznie mogłaby prowadzić, okej, chwilę. Jeśli mam rację, to tutaj tworzymy, będzie coś takiego, tak, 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 potem tak, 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 tak i tak.
Ok, czyli taki niepełny kwadrat, pyk, potem dwa w dół i stąd już po prostu schodki cały czas. Oj. A! Faktycznie o to chodziło. O, dobra. To teraz na zewnątrz coś nas czeka. O, chyba udało nam się dokończyć tą lokację całkiem. Mhm. Okej, jak widzicie, to tutaj też nam wystrzelił promień światła do naszej góry i widzę, że ten promień światła zmienia kolory. Ciekawe. Dobra, więc w sumie to musimy iść, aby odnaleźć jakieś nowe miejsce z zagadkami. Albo wrócić do którychś ze starych, których jeszcze nie rozwiązałem. A, zobaczymy, gdzie mnie poniesie teraz. Okej, jestem w miejscu, w którym już kiedyś byłem. I tym razem wiem, jak rozwiązać te zagadki. Teoretycznie.
Ciekawe, ten dół jest tutaj specyficzny. A jakbym zrobił coś takiego?
Może? Nie, da w ten sposób.
Tak bardziej. O. Okej, jak zrobić coś... Też nie, kurde, żadny tu w tym miejscu. Zrobię tak, nie zrobię coś takiego. Ale niestety muszę oddzielić czarny od białego, więc to się nie uda.
Okej, wydaje mi się, że to mam. Prześledziłem sobie tą drogę od tyłu i wydaje mi się, że rozwiązanie wygląda w ten sposób.
Udało się. Okej. Co? Co? A, dobra, przepraszam. Okej, dwa trójkąty takie, czyli co, dwa razy ma koło nich przechodzić. Okej. Dobra, fajnie, rozwiązaliśmy coś nowego. Aha, tu nic nie było. Tu pewnie coś jeszcze będzie kiedyś, na przykład wyjście. Więc przejdźmy się może tutaj. To jest okolica, do której trafiłem gdzieś z początku gry i szybko stąd zwiałem. No właśnie. Jak zobaczyłem, że kompletnie nie rozumiem, co się dzieje. Ale widzę, że tu mam jakiś tutorial. A, <clears throat> taki bajer. Chwila, bo musimy wszystkie zgarnąć, tak? Dobra. Okej, jasne, rozumiem. Zatem trzeba zadziałać w... Nie można zadziałać w ten sposób.
A ciekawostka. W ten sposób nie zrobi kształtu, zatem.
W ten sposób nie zbiorę wszystkich kropek. Oh my god. No to mnie od razu zagwozdkę dali na start. Może te kropki źle rozumiem? Dobra, tu jest wszystko jeszcze powyłączane i z tego co widzę, to wszystko zaczyna się faktycznie tutaj. No tak naprawdę możemy zacząć albo idąc w górę, albo idąc w prawo. Jeśli pójdziemy w prawo, to nie mamy możliwości na pewno zrobić tego kształtu już, przechodząc przez wszystkie kropki. Jeśli natomiast pójdziemy tędy, nie mamy możliwości zdobycia wszystkich kropek, ponieważ tam są dwie, do których nie mamy dojścia.
Dobra, wiecie co, sprawdziłem to, bo nie dawało mi to strasznie spokoju, że to jest niewykonalne, bo tutaj nie ma naprawdę opcji w ogóle, żeby kombinować inaczej i <laughs> okazało się, że po prostu te kształty można obracać. Czego wydaje mi się, że gra nie dała w żaden sposób do zrozumienia w tutorialu. I uważam, że to jest duży problem tutaj, że gra w ogóle nie dała do zrozumienia, że można coś takiego zrobić. Oj. Teraz, kiedy już wiem, że kształty można obracać, kompletnie inaczej wygląda rozwiązanie. Teraz można by spróbować pójść tą samą drogą. Prawie. O, nie do końca można tą samą. Bo gdzie bym chciał dodać ten kształcik teraz? Ale mogę zrobić tak, jak wcześniej próbowałem. Tak jest. Ok, teraz dodać dwa, tak. Aha, ale przechodząc przez wszystkie pola. Nie? Dobra, przepraszam, bo on się znalazł poza moim obrysem w tej chwili. Tak jak to sobie wymyśliłem. A może teraz znowu pójść w stronę taką. Na przykład tak pójść. To było tak, tak, tak. O proszę. Nie.
Ciekawe, czy jak mogę je obrócić, to mogę je obrócić dowolnie, czy w sensie... Dobra. Tak czy siak to nie zadziała tak, jakbym chciał. Są specjalnie tak umieszczone, żeby trzeba było oba zawrzeć w jednym polu jednocześnie, żeby nie można było ich rozdzielić. Okej, dobra. O, już chciałem to zrobić najprostszą metodą, a tak się nie da. Chwila, czyli teraz znowu mogę was obrócić kompletnie i na przykład stwierdzić sobie, że jesteście... A nie jesteście wtedy razem nawet. Dobra, załóżmy, że mogę je dowolnie obracać. Byle się zetknęły ze sobą. Czyli na przykład zrobić... O... Może to się nie bardzo właśnie muszą zetknąć ze sobą, żeby to mogło zadziałać. Tak nie mogę zrobić. Tak też nie mogę zrobić, bo tego kształtu nie sięgnę nawet w ten sposób. O! Udało się. Dobra, zobaczymy co dalej. Okej. Aha, dobra. Ty musisz być tu, gdzie ty, tak?
O. O. Znaczy, otworzyłem sobie tam jakieś przejście, tak? Ale wciąż nie mogę tu wejść, czyli są jeszcze jakieś zagadki tutaj w tej okolicy. Tu wchodziłem wcześniej. O, proszę. Wow, nie widziałem tego wcześniej w ogóle. Dobra. O, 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 o. Jakoś nie umiem tego przypasować zbyt dobrze. Że to jednak nie w tą stronę. O, czyli chodziło o te palmy. Super. To już mieli... Kurde, mam wrażenie, że to miasto to jest takie coś, co będzie testowało wszystkie inne rzeczy, które się nauczyłem w różnych innych obszarach wyspy. Być może jest to nawet ostateczna lokacja, więc nawet jeśli teraz trochę go zrobimy, to podejrzewam, że niedługo niestety... Ojej, tu nic nie widać.
O. Dobra, czyli teraz, ale to światło jest przyjemne. Tak odbijają się ładnie widać. To jest ten kabel, który idzie tu, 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 tu. A, z tej strony to jest aha. Czyli... Dobra, spróbuję to opuścić. Żeby... O, chyba się uda. Tak, czyli to będzie tak, tak. Nie. Ach. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Widzimy coś takiego. Dlatego tak, to się zawija z powrotem. Tak, kurde. Kurde, nie bardzo wiem, czy się posługiwać cieniem czy kształtem tego, bo cień nie jest do końca odpowiadający kształtowi. Zaczynamy tak, schodzimy w dół, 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 pyk, pyk, do góry. A, zawiasem tak jeszcze. Chwilę, może. Tak, a może dalej.
Czyli tak, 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 tak. I tak, dobra. Trochę mi to zajęło dłużej niż powinno. Okej, co? A, dobra, chwila. Mamy ci powiedzieć, gdzie jest jabłko, tak? O matko. Która gałąź ma najmniej? 2, 3, 4, 5, 6. I to jest chyba najmniej, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5. A, 5, 6, 7. Dobra, wszystkie mają 8, tylko niektóre mają wyłamane. Jasne. Czyli to jest ten, co nie ma żadnych wyłamanych. Przedostatni tutaj. O, kurde. Poszło nieźle. O. Dobra, tu rozumiem, że będziemy unikać cienia, tak? Tak jest. O. To jest tylko 1/3. Chwila. Czy my tu mamy stworzyć różne drogi? Ale nie ma tu różnych dróg. Dobra.